Siemanko, ziomeczki, witam was w kąciku na moim kanale. Dzisiaj, jak obiecałem, robimy sobie treningi bramkarskie. No i widzicie, zacząłem tutaj, bo trochę się nie zmieściłem w klipie, ale to nic. Jest to pierwszy trening z pierwszej sesji, tak więc myślę, że nic się nie stanie, jak nie zobaczycie tych pierwszych dwóch strzałów. Oczywiście, że na A zrobione. Jest też jedna sprawa. Od meczu z Ruchem, czy to jest pierwszy mecz, kolejka Ekstraklasy. Yy, co ja miałem mówić, o matko. Yy, będę grał całym zespołem, nie będę grał już bramkarzem, ponieważ dużo osób pisało mi, że to jest bez sensu i w ogóle, że, że takie granie, no to wiecie, no to będę grał całym zespołem, a bramkarz będę tylko bronił, czy może tam się będę się na niego się tam przełączał, coś takiego. Teraz oczywiście trenujemy sobie rzuty wolne, bo myślę, że mogę też, w to też mogę ładować dużo, bo rzuty wolne naprawdę chyba nie ma kto uderzyć wolnego. To naprawdę są kiepskie wolne na, na Wiśle, no. Hop. No i to oczywiście, że to będzie też na A. To nie wierzę, żeby to na A nie było najbardziej. Jest, wpadło. I teraz na A. Nagrał to jest, mam nadzieję, że to wam się będzie podobało. No bo to też będzie coś takiego bardziej, no właśnie, ja mówię, wykopy sześćdziesiąt, a łapanie piłki sześćdziesiąt pięć. Tak więc pomału chcę, żeby rosły mi te statystyki, żeby mieć wszystko ponad już to siedemdziesiąt. Tak szczerze, boję się, że na ligę na przykład ja mogę nie wychodzić, bo może bronić Cierniak, ale ja już mam od niego przecież wyższą overall. O, tutaj możemy sobie tak wypodawać. Hop. Podajemy znowu tutaj. Hop. Gdzie teraz? Teraz tutaj do przodu. Ja nigdy nie umiałem na boki tutaj, chociaż miałem najlepszego, no właśnie, ręką się nie da. To chyba będę musiał sobie powtórzyć. Nigdy żem nie umiał wykopywać na boki. No na wprost to jest łatwo wykopać. O, proszę. No teraz na bok, jak to teraz na bok wykopać? No właśnie. To za mocno. Tak też źle. No więc myślę, że będzie to fajne na pewno sezon. Mam nadzieję, że ta seria w końcu wam się spodoba, bo na, bo no na razie jeszcze się wam, chociaż nie powiem, jak w godzinę po dodaniu filmiku nabiliście yy, chyba sześć lajków pod ostatnim odcinkiem, to mi szło. Oczywiście nie nagrywałem yy, jakiś tam czas, no bo oczywiście to powtórzyłem, bo to jest nerw. Nie nagrywałem tam jakiś czas, bo po prostu no trochę nie miałem czasu i w ogóle. Ale teraz już mam czas, no wiecie, wszystkich świętych to tak nie było zbytnio czasu, więc no co mogę powiedzieć, no, no po prostu, ale teraz myślę, że znowu będę normalnie nagrywał.
I teraz pytanie. Najpierw uderzamy w środek. Tego treningu nigdy nie będzie lubiłem, chociaż grałem niekiedy Casillasem, Neuerem próbowałem, próbowałem różnymi bramkarzami to przejść i żadnym nie umiałem, może w końcu jakoś to grze. A właśnie, jeżeli podejdę tak, o, jeżeli podejdę teraz na to na wprost, o, może nie doszło, ale o, kurde. I tutaj tak samo, jeżeli podejdę tak w miarę na wprost tego i teraz uderzę, o, o, no i przeszło i to będzie A, o, no, coś tu się zaczęło. I teraz tak, rzuty karne, wykończenie, no i rzuty karne mam na dwadzieścia cztery. Niestety bramkarz ma tylko cztery, a jest możliwe pięć sesji, ale bramkarz ma tylko cztery, no bo to też jest takie dziwne zrobione. I, i to i myślę, że będę bardzo chcę zrobić, żeby mieć dobre rzuty wolne i chcę mieć dobre rzuty karne, bo może trener, może kiedyś będzie mnie nawet do wolnych wystawiał, no bo myślę tak, no jeżeli bramkarz ma lepsze rzuty wolne napastnika, no to czemu by go nie wsadzić? Ja już mam, o kurde. O, no tak, czuć, że to nie jest takie aż dobre jak, jak na przykład u, nie wiem, chociażby Pawła Brożka, no ale, ale będzie A, mi się zdaje. Nie, będzie B tylko, o kurczę, nie A! No i co, no i zobaczymy wynik. A, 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 A. Ale mi rosną wykończenia rzutów karnych, wyszły mi na dwa i pół, o wow. No ładnie. sześćdziesiąt osiem overall. Nie no ładnie, nie powiem, że nie. sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt. No nawet statystyki jak na razie, wartość mi na razie nie wzrasta i będziemy tak sobie iść w kolejnej sesji. O! Możemy zacząć nasz trening. Rozwój piłkarza, oczywiście te co były przed chwilą. A nie, teraz damy sobie tak inaczej. O, teraz damy sobie sam na sam bronienie, bo to może być właśnie to. I tu oczywiście rzuty wolne, no i rzuty karne. Już nic nie mam dostępnego. Więc rzuty karne, no. Dobrze. Więc my rozpoczynamy trening. To jest po to, żeby wam tu pokazać rzuty i wykopy. sześćdziesiąt pięć, czyli jeszcze nic nam nie chce tutaj niestety wzrosnąć. Chcę, żeby mieć tych wszystko tak na siedemdziesiąt, tak byłoby tak fajnie. No i zaczynam od tego. Myślę, że teraz będzie nam to już jakoś szło. Podanie. O kurde, ładnie, ładnie. To jest kolejne podanie.
Kop. I pięknie. Więc następnym meczu będę już tak rozmawiać całym zespołem, bo myślę, że po prostu te remisy to po prostu było żałosne moim zdaniem. No. Tak, rozegrany turniej. W ogóle Wisła nie miała nic rozegrać beze mnie, więc nie ma sensu, będziemy grali całym zespołem. Może tak, trochę tak zepsułem ten turniej przedsezonowy, no ale no co. Teraz będziemy grali już całym zespołem. No i myślę, że będzie fajnie ta stacja sam na sam. Tutaj mamy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, to tak ładnie można by powiedzieć nawet. I co teraz? Aha, to jest takie sobie sam na sam, że idą raz z tej strony, raz z tej strony. O kurcze. Ale teraz ładnie bronię, ale muszę szybciej wstawać. Nie, z tego chyba już nic nie będzie. Nie, to jest na powtórkę, kurde. Chyba przedobrzyłem swoją umiejętność, zapomniałem, że to nie jestem jakimś bramkarzem typowo klasowym, że wiecie, że to o wow i bronię, o minus dziewięćset, o to jest dopiero trening. Minus tysiąc czterysta. Oczywiście powtórki, może jeszcze to obronię, tak jest, sześćset punktów, przynajmniej jesteśmy na plusie. No i gramy sobie, powtórzymy sobie to. Teraz będę bardziej wyczekiwał, o, dwa tysiące, teraz wolę bardziej tak wyczekać. To to już wpadło, bo to musiało już wpaść. To jak zrobię złoty trening na, na C, to będzie fajnie. To jeszcze mu wpada. No nie, no nienawidzę takiego. I Jezu, i teraz słupek jakoś mnie tam uratował. I co teraz? I niestety sześćset. Chyba jeszcze raz to będę musiał powtórzyć, bo ten trening jest słaby, chyba że teraz jeszcze... I teraz jak to bym jeszcze bym to obronił i potem jeszcze jednego, to byłoby fajnie. Nie, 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 nie. Czy aż będzie to na C? Na B! Wow! Nie no, nie no, ja to przyjmuję. I oczywiście podstawowy rzutów wolnych, szesnaście, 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 to tam. Oczywiście przy tym od razu też są strzały z daleka, to też jest coś. Bo niestety nie da się zmienić, bo myślałem, że może zmienić, może się gdzieś jak na obrońca, ale to się nie da. Ta kariera myślę, że będzie fajna, bo to jest taki mój bramkarz, taki, takie coś po prostu. O kurde, przedobrzyłem, nie umiem strzelać po ziemi. Więc muszę tak uderzyć, bo ja nie umiem, bo ja niestety bramkarz jeszcze nie umie chyba uderzać po ziemi. Tak samo. Pół, dwie gwiazdeczki. O kurde, tak nad murkiem, to tak mało bezpiecznie. I stąd uderzam. I to jest gol. To jest na A zrobione. No ale punktów nabiło jedenaście tysięcy. I kolejny piłkarz. I to są rzuty karne.
Proszę, rzuty karne mam już na dwadzieścia pięć, a wykończenie na szesnaście. To tak. Wiadomo, że rzuty karne pewnie mają tu się pewnie trwają po siedemdziesiąt, ale to dopiero się zaczyna, to ten zawodnik dopiero weszedł dopiero. O, wow. Ładnie, ładnie. Że tak bardziej tak koło słup. Tu myślę, że będzie A. Chcę, żeby mi to rosnęło, bo chcę, może, może kiedyś nawet i mój bramkarz będzie wolne wykonywał. Kto to wie, no czy wiadomo, bo to może, to jest bardzo mało prawdopodobne, ale... Ale czemu by nie? Ale teraz założył bramę i to jest A, zobaczymy wynik. A, B, A, A, no i to jest coś pięknego, no naprawdę. Nic mi jeszcze nie wskoczyło. Ale pomału, pomału. O, wykopy sześćdziesiąt jeden. <coughs> To już lepiej. Lech Poznań kandydatem do tytułu. A jak wiemy, teraz idzie im fatalnie, są na piętnastym miejscu, ale... Ale będą mistrzami. No i kolejny trening oczywiście to sobie go powtórzymy i też go zagramy. Wykopy już sześćdziesiąt jeden, czyli coraz to lepiej. I co? Ładuje się. Jest, możemy grać. trzy, dwa, jeden. No i co? No i grajmy. I co? No idzie, idzie. I piękne podanie. O to tylko chodzi cały czas, żeby tak grać. I będzie mi to wszystko pięknie wzrastało. I kolejne ładne podanie. Chciałem po tym treningu mieć chociażby jedno, chociażby tylko jedno, ale jedno, ale mieć na siedemdziesiąt, żeby już ta gwiazda jakoś zaczęła wyglądać. Na razie to byłaby taka, taka ledwo co taka nieświecąca srebrna karta, taka smutna. A tak to taka, taka przyjemniejsza, taka, tak już taka na przykład świecąca brązowa, tak pomału, bo to nie możemy zobaczyć, jak moja karta wygląda w Ultimate, ale to by, ale to wyglądałoby jakoś tak. O, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, to muszę zagrać co najmniej na B i myślę, że będę miał. Myślę, że będę miał to siedemdziesiąt. Spokojnie idę. I bronię, o to chodzi. Teraz nie mogę tak za dużo wychodzić z bramki, muszę po prostu tak stać. O, o, nie. No i bronię, nie, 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 nie. Będzie to trzeba to powtórzyć, bo to musi być co najmniej na B, bo chcę mieć co najmniej jedno siedemdziesiąt. Tak, jest, to idzie do powtórki, ale mogę wam pokazać, mogę jeszcze się postarać, bo tam tak sobie miał być zaledwie C albo B. I jeżeli to obronie będzie dobrze, tak jest, już mam dwa tysiące, już to jakoś się robi. I bronię, nie, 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 co to było?
To będzie B. Tak jest, idziemy dalej. Bo naprawdę inna, a jeszcze na pewno mnie nie stać. I tu znowu rzuty wolne dopiero osiemnaście, ale ja dopiero zaczynam tego, bo to jest dopiero mój któryś tam trening, który ja robię, bo tak to jak żebym nie robił, no to wiecie, no to też tak jakoś inaczej. I co? Kariera. I strzał. Pięknie, pięknie, tylko o to chodzi. I kolejny strzał, to jest ostatni chyba trening, bo zaraz pewno będzie już mecz z Ruchem Chorzów. A taka ciekawostka, w tą, w ostatnią niedzielę, czyli nie, w piątek, ten piątek, grała Wisła z Ruchem. Byłem na stadionie i było zero do zera, tak więc myślę, że tutaj może będzie, będzie lepiej. Mam taką szczerą nadzieję, jeszcze tylko rzuty karne wykończenia osiemnaście, a rzuty karne dwadzieścia sześć, czyli dalej jak gdyby były karne, to pewnie mój bramkarz strzelał jako ostatni. Ogólnie zawsze bramkarz strzela ostatni, ale jak ma jakieś lepsze karne, to czemu by nie? Pomału będzie wzrastał mi ten pasek. O, już, już jest to grubszy ten zielony pasek tutaj przy karnych. To mnie chociażby cieszy. Ładnie. Na razie niech, na razie jakoś tak nie cieszę, na przykład się jakoś tak... Znaczy, na razie, na razie macie tak się się tak wow, że trafiłem. Bo naprawdę to nie jest takie łatwe trafić takim, takim zawodnikiem. O proszę, i koło słupka. Naprawdę to jest takie łatwe, jak ma się taki mały zielony pasek, jeszcze takie małe wykończenia, że to jest wtedy to jest masakra, to jest już zrobione, a tak więc to już jest po treningu, tak więc i kolejny piłkarz. Będzie chociaż jedno dziewięćdziesiąt. Będzie, będzie chociaż jedno siedemdziesiąt. Nie będzie. Nie będzie żadnego siedemdziesiąt. Niestety. sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć. Tak więc dzięki, że mnie oglądaliście i kolejny odcinek już jutro.